W Elblągu tramwaje funkcjonują już od ponad stu dwudziestu pięciu lat. Od razu sieć została uruchomiona jako tramwaj elektryczny, co plasuje ją jako drugą zelektryfikowaną sieć na terenie obecnej Rzeczypospolitej. Od początku do teraz tramwaj tam funkcjonujący porusza się po torze tysiąca milimetrów. Jest to więc jedna z pięciu polskich sieci tramwajów wąskotorowych. Jest to również jedna z pięciu najmniejszych polskich sieci. Jej całkowita długość torowisk wynosi zaledwie szesnaście i pół kilometra. Mamy tutaj tylko cztery pętle: Druską, Saperów, Marymoncką i Ogólną. Mimo tak małej liczby końcówek oraz niewielkiej sieci funkcjonuje tutaj aż pięć linii tramwajowych, które kursują różnymi relacjami z północy na południe i z powrotem. Miasto jako jedno z pierwszych w dwudziestym pierwszym wieku zabrało się za rozbudowę i remont swojej sieci, a także zakup nowych tramwajów. Dzięki temu wyszło przed szereg innych, nawet większych polskich miast, które swoje inwestycje tramwajowe dokonywały kilka lub kilkanaście lat później. Jesteście ciekawi, jak wygląda tutejsza mała, aczkolwiek zadbana sieć tramwajowa? Zapraszam do oglądania dalszej części. Zanim jednak przejdziemy do niej, zachęcam Was do wsparcia mnie na Patronite. Dzięki temu mogę inwestować przede wszystkim w sprzęt i mogą powstawać coraz to lepsze materiały. Takie wsparcie również może zaowocować materiałem, który zlecisz mi do produkcji, więc zapraszam do zapoznania się z zasadami wynagradzania patronów. Na początku swojego istnienia w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku tramwaje uruchomione zostały na dwóch liniach. Jedynka kursowała z dworca kolejowego przez Plac Słowiański i Stary Rynek do przystani nad rzeką Elbląg, natomiast dwójka łączyła Plac Słowiański i Stary Rynek z ulicą Królewiecką. Końcowy przystanek na tej linii znajdował się w rejonie obecnego skrzyżowania Królewieckiej z Pułkownika Dąbka, która wtedy nosiła nazwę Sternstrasse.
Po wybudowaniu przedłużenia tej trasy do parku Bażantarnia została uruchomiona również linia numer trzy, która swój początek miała na Starym Rynku. Wtedy również zmieniono trasę dwójki, by docierała do dworca kolejowego. Pod koniec dziewiętnastego wieku miasta posiadające sieć tramwajową były oceniane jako nowoczesne. Ówczesny pięćdziesięciotysięczny Elbląg zyskał więc tramwaj, który sprawnie dowoził mieszkańców do miejsc pracy, nauki i wypoczynku, co przyczyniło się do rozwoju miasta. Już przed wybuchem drugiej wojny światowej miasto uzyskało prawie obecną długość torowisk tramwajowych dzięki otwarciu nowej trasy po obecnych ulicach Browarnej i Obrońców Pokoju. Wtedy były to Ziesestrasse oraz Paulichkirchstrasse, gdyż Elbląg do czasu zakończenia drugiej wojny światowej był przecież w rękach niemieckich. W dwudziestoleciu międzywojennym ukształtowała się więc siatka połączeń, która docierała już do pętli w parku Bażantarnia z dworca kolejowego jako linia numer jeden, z ulicy Wiejskiej przez Browarną do Akademii Ekonomicznej jako linia numer dwa, a także linia numer trzy, która docierała do Agrykoli, czyli ówczesnego Jachenstrasse z przystani rzeki Elbląg. Ta ostatnia trasa od obecnego Placu Słowiańskiego do końcówki Agrykola już niestety nie funkcjonuje, gdyż zlikwidowano ją w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Nie jest to jedyne torowisko, którego już nie uświadczymy w dzisiejszej sieci tramwajowej. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku pożegnano się z krótkim odcinkiem do przystani rzeki Elbląg, a ze Starego Rynku tramwaje zniknęły w sześćdziesiątym ósmym. Po wojnie, gdy Elbląg trafił w ręce Polaków, zastano w mieście siedemnaście i pół kilometra toru pojedynczego, który teoretycznie mógł być obsługiwany przez dwie zajezdnie, jednak poważnie uszkodzonej zajezdni przy ulicy Szpitalnej nie udało się odbudować i nie funkcjonowała już w powojennej sieci tego miasta. W okresie P R L-u mieliśmy nieznaczne rozbudowy i skrócenia tras. W pięćdziesiątym pierwszym roku z dworca kolejowego tramwaje dojechały do pętli Druska jako linia numer jeden, a linia numer dwa została wydłużona z Akademii Pedagogicznej dalej na wschód do obecnej pętli Saperów w pięćdziesiątym czwartym roku. Kolejną pętlą, która zastąpiła krańcówkę, była obecna Marymoncka. Jednak w tym przypadku mieliśmy do czynienia nie z wydłużeniem trasy, lecz jej skróceniem, gdyż w pięćdziesiątym szóstym roku skrócona została trasa do Bażantarni o kilkaset metrów. Pierwsze nowe tramwaje zaczęły wozić Elblążan w pięćdziesiątym siódmym roku i były to wagony silnikowe pięć N oraz doczepne bez silnika pięć N D. Ich eksploatacja przekroczyła granicę końca P R L-u i zakończyła się dopiero wraz z zakupem używanych wagonów typu G T sześć w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Stare wagony generacji N jeździły więc po Elblągu czterdzieści lat.
Wraz ze zlikwidowaniem trasy do Agrykoli w sześćdziesiątym siódmym przez Stare Miasto w sześćdziesiątym ósmym noszono się z zamiarem likwidacji przestarzałych technologicznie tramwajów w Elblągu. Określano je mianem zawalidróg i chciano zrezygnować całkowicie z tego środka transportu. Dopiero na początku lat siedemdziesiątych podjęto próbę modernizacji taboru, do czego przyczynił się kryzys na rynku paliwowym, który wiązał się ze wzrostem ich cen. Obecny tabor tramwajowy w postaci szybkobieżnych wagonów osiemset pięć N A dotarł do Elbląga dość późno, jeśli spojrzymy na skalę kraju, bowiem dopiero w latach osiemdziesiątych. Do teraz po mieście kursuje jeszcze kilka sztuk akwariów pamiętających wczesne lata osiemdziesiąte. Wszystkie jednak kursują jako pojedyncze wagony, chociaż jeszcze kilkanaście lat temu widywano je w składach dwuwagonowych. Układ torowisk również praktycznie nie zmieniał się od końcówki lat sześćdziesiątych aż do dwa tysiące drugiego roku. Można w tym czasie jedynie wspomnieć o przedłużeniu trasy z końcówki Obrońców Pokoju do skrzyżowania Pułkownika Dąbka z Ogólną, gdzie utworzono pętlę o tej nazwie. W lata dziewięćdziesiąte Elbląg wszedł więc z trzema liniami, które kursowały na dość podobnych jak obecne trasach. Jedynka z pętli Druska przez Plac Słowiański Browarną do Starej Ogólnej, dwójka również z Druskiej przez Plac Słowiański Królewiecką do Marymonckiej i ta trasa obecnie jest identyczna. Trójka z pętli Saperów przez Plac Słowiański Browarną do Starej Ogólnej. Istotna rozbudowa sieci nastąpiła w dwa tysiące drugim roku, kiedy to otwarto nową trasę na odcinku od ulicy Królewieckiej do ulicy Obrońców Pokoju przez pułkownika Dąbka. Dzięki temu skrócił się czas przejazdu ze Śródmieścia do osiedli usytuowanych w okolicach pętli Ogólna. Utworzone zostały wtedy również dwie ostatnie linie, które wykorzystały przejazd ulicą Pułkownika Dąbka, czwórka i piątka. Połączyły one starą pętlę ogólną z Druską jako czwórka oraz z pętlą Saperów jako piątka. Cztery lata później znów wydłużono trasę tramwajową, kierując ją do nowej pętli Ogólna, wzdłuż ulicy o tej nazwie, dzięki czemu tramwaj obsługuje osiedle Jar. Obecnie jest to najbardziej istotna pętla tramwajowa w całym Elblągu. Dociera do niej bowiem najwięcej kursów tramwajowych w ciągu dnia. W okolicy skrzyżowania Ogólnej z Fromborską funkcjonuje tam też węzeł autobusowo-tramwajowy.
Rok dwa tysiące szósty był również kluczowym, jeśli chodzi o inwestycje taborowe, bowiem do Elbląga dotarły pierwsze w historii tramwaje niskopodłogowe w postaci sześciu sztuk dwudziestometrowych P E S Tramicus typu sto dwadzieścia jeden N. Dwa pierwsze tramwaje rozpoczęły eksploatację pod koniec dwa tysiące szóstego, natomiast kolejna czwórka już w dwa tysiące siódmym roku. Należy tutaj dodać, że tramwaje dla Elbląga były pierwszymi tramwajami, które kiedykolwiek powstały w zakładach Pesy Bydgoszcz. Premiera tego tramwaju miała miejsce na targach InnoTrans w Berlinie w dniach dziewiętnastego do dwudziestego drugiego września dwa tysiące szóstego roku. Elblążanie nazywają swoje tramwaje z Pesy pieszczotliwie ogórkami. Kursują one na liniach numer trzy i pięć, dojeżdżających do pętli Saperów. Od tamtego czasu można rzec, że bydgoska PESA stała się naszym narodowym producentem tramwajów, bowiem wyprodukowała w swojej piętnastoletniej tramwajowej historii ponad siedemset trzydzieści sztuk tramwajów, które trafiły oprócz polskiego rynku na ulice bułgarskiej Sofii, ukraińskiego Kijowa, węgierskiego Segedyna, rumuńskiego Kluż-Napoki oraz do Rosji, gdzie jeżdżą w Moskwie i Kaliningradzie. Oprócz zakupu nowych tramikusów, gruntownie zmodernizowano w dwa tysiące piątym roku jeden wagon osiemset pięć N A o numerze taborowym zero pięćdziesiąt osiem. Modernizacja dokonana została przez M P K Łódź, a w jej wyniku tramwaj uzyskał wyremontowane wnętrze, maszyny drzwiowe, pulpit i napęd silnikowy, który dostarczyła firma Enika. Charakterystycznym dla tego tramwaju jest wyświetlacz na przedniej burcie pojazdu w postaci dużego kwadratu z numerem linii. To nie jedyne powiązanie tramwajowe Łodzi i Elbląga. Mianowicie w latach dwa tysiące szesnastym i dwa tysiące dziewiętnastym trafiły do Elbląga cztery wyremontowane przez M P K Łódź tramwaje. Prawie trzydziestoletnie wagony jeździły już zmodernizowane w łódzkim M P K po tamtejszych trasach, jednak przed przybyciem do Elbląga zostały przemalowane w barwy tutejszego operatora. Po dwóch pożarach, które dotknęły poniemieckie wagony typu G T sześć w dwa tysiące dwunastym i dwa tysiące trzynastym roku, zdecydowano się pozostałe tramwaje tej generacji wycofać. Z ulic Elbląga zniknęło nagle dziesięć tramwajów i trzeba było je czymś zastąpić. Z pomocą przyszły również wagony używane z Niemiec, jednakże tym razem były to nowocześniejsze tramwaje M osiem C. Tych wozów miało być właśnie dziesięć sztuk, jednakże miasto poprzestało wtedy na zakupie zaledwie trzech tramwajów.
Zanim jednak zaczęły wozić Elblążan, przeszły gruntowne modernizacje w zakładzie Modertrans w Poznaniu, który wstawił w nich między innymi niskopodłogowy człon środkowy, a także wymienił czoła wagonów. Oprócz tego wyremontowane zostało wnętrze pojazdu. W jednym z trzech takich tramwajów koniecznym było również wymienienie układu napędowego i instalacji elektrycznej. Kolejne trzy tramwaje tego typu Elbląg zakupił dopiero w dwa tysiące szesnastym roku, jednak na torowiska miasta trafiły one bez żadnych modernizacji ani remontów, w stanie jakim zakupione były z niemieckiego Malheim. Niestety żadnego z tych wagonów nie udało mi się uświadczyć na trasie. Zdążyłem się również dowiedzieć, że od dwa tysiące dziewiętnastego roku z jakichś przyczyn nie można spotkać ich na linii. Obecnie w Elblągu jest w eksploatacji ponad trzydzieści tramwajów, z czego dwanaście starych osiemset pięć bez modernizacji oraz pięć zmodernizowanych w łódzkim M P K. Niskopodłogowy tabor reprezentuje sześć P Tramicus sto dwadzieścia jeden N, trzy zmodernizowane M osiem C oraz cztery sztuki nowych Moderusów Beta M F zero dziewięć A C. Te ostatnie rozpoczęły swoją eksploatację w Elblągu w dwa tysiące dwudziestym roku. Są to bardzo ciekawe wagony, które posiadają udział niskiej podłogi w wysokości czterdziestu dwóch procent. Przestrzeń niskopodłogowa w tym jednoczłonowym wagonie o długości czternastu i trzech dziesiątych metra znajduje się pomiędzy wózkami. Ostatnim nowym torowiskiem w Elblągu był ponad dziewięćsetmetrowy odcinek łączący Plac Słowiański przez ulicę Grota Roweckiego i ulicę dwunastego lutego ze skrzyżowaniem Królewieckiej i Pułkownika Dąbka. Inauguracyjne przejazdy tą trasą odbyły się w listopadzie dwa tysiące siedemnastego roku, a skierowano na ten odcinek czwórkę i piątkę, dzięki czemu spinają one najkrótszą trasą dzielnice północne z dworcem i dzielnicami południowymi. Po tym ostatnim przedłużeniu sieci tramwaje w Elblągu poruszają się po szesnastu i pół kilometrach torowisk.
Obecnie system tramwajowy w Elblągu zarządzany jest przez spółkę Tramwaje Elbląskie. Spośród pięciu funkcjonujących linii jedna nie kursuje we wszystkie dni tygodnia. Jest nią piątka, która jeździ tylko w dni robocze. Rozkład jazdy obecnie jest dość nieregularny. Nie spotkamy tutaj taktów kursowania dla poszczególnych linii. Tramwaje najczęściej pojawiają się na trasie do pętli Ogólna. Tam spotkamy aż cztery z pięciu tras, które od skrzyżowania Obrońców Pokoju z Pułkownika Dąbka do pętli Ogólna jadą wspólną trasą. Z tej pętli odjeżdża w godzinach szczytu nawet dziesięć tramwajów w ciągu godziny. Chociaż nieregularny rozkład na tych liniach sprawia, że nie możemy powiedzieć o częstotliwości kursowania, na przykład co sześć minut. Na rozkłady jazdy wpływ mają również odcinki jednotorowe. Najdłuższe odcinki jednotorowe występują na trasie przez ulicę Królewiecką. Są tam dwa odcinki, jeden ponad czterystumetrowy, a drugi ponad pięciusetmetrowy. Miasto zaangażowało się w modernizację komunikacji tramwajowej dzięki całkowitej prywatyzacji segmentu przewozów autobusowych. Organizator miejskich przewozów, czyli Zarząd Komunikacji Miejskiej, jest jedynym w kraju funkcjonującym w formie spółki z o o. Operatorzy wykonujący przewozy autobusowe kontraktowani są w wyniku rozstrzyganych postępowań przetargowych. W tym mieście nie spotkamy więc komunalnego przewoźnika autobusowego. Niestety rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla elbląskiej komunikacji tramwajowej nie rozpoczął się optymistycznie. Z racji zeszczuplenia się budżetu samorządowego zdecydowano się na rozkłady jazdy zakładające cięcia w kursach tramwajów. Najbardziej zubożona została oferta w dniach od poniedziałku do soboty, gdzie zniknęło prawie dwadzieścia pięć procent kursów realizowanych tramwajami. Natomiast oferta niedzielna nie została aż tak uszczuplona z uwagi na i tak rzadką częstotliwość kursowania tramwajów. Zniknęło z niej niecałe pięć procent kursów. Pozostaje więc wierzyć, że pandemiczny kryzys finansów samorządów organizujących komunikację miejską nie potrwa długo i kiedyś powrócimy do rozkładów jazdy z przynajmniej poprzedniej ilości kursów. Nie dotyczy to tylko Elbląga, bowiem wiele miast przeżywa obecnie trudne chwile w finansowaniu swoich podstawowych zadań, dlatego też transport w wielu miastach został uszczuplony przez likwidację i zawieszanie poszczególnych zadań. Z Elbląga to wszystko, co dla Was przygotowałem. Tradycyjnie przypominam, że jeśli Wam się podobało, to możecie mnie wesprzeć poprzez zwiększenie zasięgu filmu, zostawiając komentarz czy też swoją reakcję. Dostępna jest także forma wsparcia na Patronite, dzięki której mogę tworzyć jeszcze więcej ciekawszych materiałów, dzięki inwestycji w sprzęt. Pozdrawiam serdecznie i czekam na propozycję z ciekawych transportowo miast. Cześć!
Saperów Pętla.
Następny przystanek Lema Mickiewicza, Urząd Skarbowy.